I zakręcił Woś światło, a kula do snu się kładła. Miała taki mały układ scalony, o którym nikt nie wiedział, i tam się kładła, gdy ciemność zapadała. Bo piękną była, a przy ciemnościach piękności nie widać, więc takiego puzona miała się po płaszczyznach turlać. Woś też był śpiący, ale ostatnim wysiłkiem podniósł lornetkę, by na planetę kulistą popatrzeć. I to, co zobaczył, w archiwach odnalazłem i ukazałem, by w pamięci potomnych się wżarło. Zjawiła się kula. Nagle. Woś nawet nie zauważył, w jaki sposób to dziwne zjawisko się zjawiło. Bo zjawiska zawsze się zjawiają, to normalny jest tryb, kurde, zjawisk. I teraz włożę to, co w archiwach zostało odnalezionych. Poszarpane trochę, niewyraźne, ale jednak będzie pokazane. Baśka zjawiła się nagle. Potwornie gębę darła, a grupa, dokładniej powiedzieć kupa,
Dalej, dalej, dzieci, no! Tak, jeszcze, no! Nie ma kwiatów, nie ma kwiatów, jeszcze nie ma! Tak!
wybitnych nauczycieli, może ministrów, bo niektórzy jeszcze mieli tornistry na plecach, teczki, niektórzy bez teczek. Pod górę zapierdzielali, by na rozwartą przestrzeń wypaść i wypadli. Jakiś taniec szalony rozpoczęli, który kręcenie bąka przypominał. A dzieci w ławkach siedzące, jak kukły jakieś tępym wzrokiem, taniec bąków obserwowały. Strażnik zakładu umysłów otwartych na manipulacje szedł za bąkami i nawet na Baśkę nie spojrzał.
Została sama. Powiem wam, że na tych ławkach nic nie leżało. Bo i po co? Książki, zeszyty. Te dzieci nawet nie wiedziały, co to jest. Któreś z nich widziało kiedyś, jak dziadek coś pod chwiejący się stół podkładał, ale co to było, dzieciak nie potrafił opowiedzieć. Może też się bał, by za idiotę go nie wzięto. Woś powolutku odłożył lornetkę, by wypocząć przed następnym odcinkiem. O tym, co Amster sobie wymarzył, nawet myśleć się bał. Wiedział, że Sławek na pewno będzie rumcajsem.